Fire, side, really feeling that I like every little time that I get a chance to close my eyes. If you're gonna make it soon, maybe we could get our room. But I need to rest from the gloom, otherwise, I feel I'm doing. You're looking over like you really know me. 17 kilometrów robimy cały dzień praktycznie. Nie wiem, jak będziemy o 17, to będzie dobrze, jeszcze trochę i chyba tam jest ostatni podjazd. Piotr. Myśli, że to jest trasa dla rowerów? Na pewno nie naszych i na pewno nie z sakwami. I'm okay. See through skin. All mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. oh, the side walls mm -hmm. and the highways, mm -hmm. they will turn. W czerwcu powstrzymał nas śnieg. Tak się kończy przełęcz przeprowadzania rowerów górom naokoło. Sakwy osobno, rower osobno jakoś się udało i to są chyba ostatnie metry. That's you.